Zanim los nas połączył, byliśmy tylko cieniami. Dwa miasta, dwa serca, dwa zupełnie inne plany. Ale gdzieś pośród zwykłych dni i rozmów w ciszy pojawiłaś się ty i cały świat się zbliżył. Miałaś problem z laptopem, to był początek, a ja nie wiedziałem, że właśnie wtedy znajdę dom. Ty z Sierpca, ja z Kamiona, różne drogi, a jednak to serce do serca nas zbliżyło tak głęboko. Byliśmy przyjaciółmi, mówiliśmy o wszystkim. Twoje łzy, moje cisze, zawsze byliśmy bliscy, aż pewnego dnia zostaliśmy tylko my. I spotkanie nad Wisłą zmieniło każdy z dni. Bo od zawsze to byłaś ty. Choć los rzucał kłody, my szliśmy przez sny. Z tobą każda chwila to sens. Dom, dzieci, każdy dzień. Basia, jesteś moim wszystkim. Od przyjaźni przez miłość do rodziny. Od zawsze ty. Od zawsze ty. Pierwsza randka nad rzeką, spojrzałem, które drżą. Pod zamkiem w Gostyninie, gdy świat jeszcze spał. Nie wiedzieliśmy wtedy, jak to się potoczy, ale wiedziałem jedno, że chcę z tobą iść przez noce i dni. Najpierw Nikola, potem Zosia, w końcu mały Antoś. Zanim padło tak, mieliśmy już wszystko. A kiedy cię zaskoczyłem pierścionkiem na zamku, choć znalazłaś go wcześniej, udawałaś do końca jak w bajkach. Ślub na tym samym zamku, tam gdzie wszystko się zaczęło. Z twoich marzeń zbudowaliśmy dom, choć kosztowało wiele. Nikt nie dawał nam nic, wszystko z naszych rąk. Ale twoje oczy mówiły, damy radę, bo mamy się wciąż. Od zawsze na wieczność. Znasz każdy mój lęk, każdy sen niedokończony, a mimo to patrzysz, jakbym był twój wymarzony. W praniu, w hałasie, w zmęczeniu bez tchu, ty jesteś światłem, codziennym cudem dnia tu. Nie muszę mieć więcej niż to, co mam dziś. Ciebie, dzieci, twój śmiech, każdy poranek. Amen.
Bo od zawsze to byłaś ty, matka naszej trójki, kobieta mych dni. Z tobą wszystko ma smak i kolor, każdy poranek, każdy wieczór. Basia, dziękuję, że jesteś. Z tobą wiem, że mam przez to od zawsze, na zawsze.
A jaka była meduza w dotyku?
Nijaka.
Ale nie parzyła cię? Antek, zakładaj kółko. Idziemy. Tata, nie parzyła cię?
Nie.
Nie? A dotknąłeś ją od przodu? Tata.
Mhm.
Z przodu ją dotknąłeś?
Mhm.